Dobre państwo to sprawne państwo, ale nie tanie państwo. Od państwa mam oczekiwać efektywności, ale nie oszczędności.
Dobre państwo to państwo dbające o swoją historię i kulturę.
Dobre państwo to uczciwa i sprawiedliwa gospodarka.
Mój ideał państwa to jest silne państwo ograniczone, stawiające na wolność, ale umiejące też brać na siebie odpowiedzialność za dobro wspólne.
Dobre państwo to państwo prawa.
Dobre państwo to przedsiębiorcy, którzy mogą rozwijać swoje firmy i tworzyć miejsca pracy.
Naszym przodkom udało się w szesnastym wieku zbudować państwo, którego fundamentem była wolność i sprawiedliwość, gdzie rządziło prawo, a nie ludzie. My dzisiaj stoimy przed podobnym zadaniem.
Dobre państwo to państwo sprawne siłą swoich obywateli. Nie takie, które przymusza do bezradności i bierności, tylko takie, które stawia na naszą odpowiedzialność, na naszą kreatywność, na to, że jesteśmy aktywnymi jednostkami, a nie klientami. Współczesna Polska więcej ma z systemu klientelistycznego niż z takiego państwa i dlatego potrzebna jest Akademia Dobrego Państwa. Projekt, który uczy młodych ludzi aktywnej postawy i liczy na to, że absolwenci Akademii za dziesięć dwadzieścia lat będą obywatelami, którzy będą zmieniali Polskę.
Dwunasta edycja Akademii Dobrego Państwa będzie inna niż wcześniejsze. Akademia odbędzie się w pięciu województwach. Nie będzie to tylko jedno czterodniowe spotkanie, a projekt, który zakończy się dopiero w maju przyszłego roku. Akademia Dobrego Państwa to nie tylko rozmowy i dyskusje, a również realne działanie.